Witajcie kochani na kanale KitchenBookTV. Pokażę Wam, jak przygotować roladki z pizzy. Pizzę podaną troszkę inaczej. Zacznę od przygotowania sosu. Do misy blendera wrzucę pomidorki koktajlowe, świeżą bazylię, łyżeczkę oliwy czosnkowej, z 3 łyżki pasty pomidorowej, szczyptę soli i zblenduję. Sos jest gotowy.
Macie już?
Tak.
Idziemy na podłogę.
Użyję gotowego ciasta do pizzy. Możecie zrobić ciasto samodzielnie.
Ja ci pomogę, chcesz?
Tak, poproszę. Przepis na naszym kanale. I na ciasto
Chcę łyżkę.
rozsmarowuję.
Ja chcę też rozmawiać.
Proszę. Sos.
Ale to mi się podoba. Nie. To mi ty.
Ładnie pachnie, prawda?
A mogę to spróbować?
Proszę. Następnie układam plastry szynki konserwowej, a na plasterki szynki plastry sera żółtego. I czas na zwijanie. Ciasto zwinęłam w rulon. Odkrawam pierwszy kawałek, a następnie kroję centymetrowe kawałki.
Niam, niam.
I układam w ten sposób w formie do pieczenia.
Ja może zrobię taką porę.
Z wierzchu roladki posmaruję oliwą czosnkową. I wstawiam je do piekarnika nagrzanego do 220 stopni.
Po 30 minutach pizza jest upieczona. Zobacz, Maciu. Jak pięknie wygląda, tylko uważaj, bo gorące. Tak? Życzymy Wam, kochani, smacznego i miłego pieczenia.
Pa, pa.